No siemanko, siemanko, to jest to iSuperLuke Skywalker dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. To jest kolejny odcinek Adopt Me, to jest pierwszy według mnie, pierwszy Adopt Me. Idziemy dzisiaj na małe zakupy, a dalej kontynuował Adopt Me w Robloxie. Łapeczkę w górę, kuniki z krupycji. Uwa jest czerwony. Tak, czerwony, tak, czerwony. Musicie słuchać mój kanał, kolejny odcinek na moim kanale. Każdy weekend też do poniedziałku do niedzieli, o każdej godzinie ruszajmy tylko koksem i ruszajmy. Widzicie, kodem je? Idziemy do, ruszamy przygodę. Mam sto, trzysta czterdzieści pieniążków i ruszajmy, jak będę już na rower. Widzicie? Jedziemy. Widzicie? Jedziemy. Na most. Idziemy. Spokojne zakupy. Yy, nie wiem, gdzie idziemy. Idziemy na lody kupić. Witajcie w zimowej krainie. Czy to będą tu pingwinki? Czekaj, kupimy lożek lodowy. Dobra, jesteśmy. To było na tyle. Twórcy mój kanał, kolejny odcinek na moim kanale. Siema i cześć.